Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku na moim wnętrzarskim kanale. W dzisiejszym odcinku Cudów Designu opowiem Wam o kolejnej ikonie meblarskiej, która jest głęboko w moim sercu i myślę, że też wielu z Was bardzo się spodoba, o ile już się nie podoba, bo temat jest niezwykle znany. Krzesło, które powstało z końcem lat dwudziestych, dokładnie w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku. Mimo że minęło od tego czasu już niemalże sto lat, okazuje się, że krzesło jest nieśmiertelne. Nazywa się Cesca i zostało zaprojektowane przez Marcela Breuera. Aby zrozumieć fenomen tego krzesła, abstrahując od jego pięknej, nieskazitelnej formy, powiem jeszcze kilka słów na temat historii i okoliczności jego powstania. Krzesło powstało z końcem lat dwudziestych i zostało zaprojektowane w niezwykłych okolicznościach. Są to czasy oraz miejsce rozwoju szkoły Bauhaus. O Bauhausie pewnie warto byłoby nagrać zupełnie odrębny odcinek, więc nie będę się w ten temat mocno zagłębiać. Przybliżę w dwóch, trzech zdaniach, na czym temat Bauhausu polega. W tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku Walter Gropius spełnił swoje marzenia o założeniu niezwykłej szkoły, która łączy w sobie szkołę rzemiosła, sztukę użytkową oraz architekturę. Te wszystkie dziedziny połączył ze sobą i dzięki temu zaczęły powstawać nieprawdopodobne rozwiązania, czy to właśnie mebli użytkowych, czy też architektury, o konkretnych swoich cechach. Głównym założeniem było tworzenie rozwiązań, które łączą w sobie funkcjonalność, praktyczność, z pięknem oczywiście, ale jednocześnie tak, by produkcja tych elementów była stosunkowo prosta, łatwiejsza niż dotychczas. Wróćmy do krzesła. W tamtym czasie, gdy Marcel tworzył swoje dzieła, zainspirował się ramą roweru. I zanim stworzył temat naszego dzisiejszego spotkania, czyli krzesło cesca, stworzył jeszcze jeden model, tym razem fotel, niezwykle popularny, a chyba nawet bardziej popularny, opowiem o nim w innym odcinku, mianowicie fotel Wassily. Fascynowało go wyginanie metalowych rur i tworzenie z nich niezwykłej kombinacji, konstelacji, łącząc również z tymi rurami inne materiały. I to jest główne założenie pomysłu, całego pomysłu, całej idei na krzesło cesca. Jego konstrukcja składa się z metalowej rury, która jest chromowana. Chrom też niezwykle jest popularny właśnie w tamtym czasie, ale też również dzisiaj. Bardzo chętnie takie wykończenie wybieramy.
Metalowa rura wygina się i układa w płozy, dając konstrukcję dla całego krzesła. Opiera również na sobie siedzisko oraz oparcie. Siedzisko i oparcie mają konstrukcję wykonaną z drewna bukowego i cała ta konstrukcja została wypełniona plecionką wiedeńską lub ratanem, jak kto woli. Cała konstrukcja i cały pomysł tego krzesła powoduje, że krzesło jest niezwykle łatwe w produkcji oraz niezwykle użytkowe, funkcjonalne, lekkie. Krzesło możemy sztaplować, czyli wkładać jedno w drugie, co powoduje, że jest bardzo łatwe w przechowywaniu i w zmianach konfiguracji przy większej ich ilości. Krzesło cesca ma dwa warianty, jeżeli chodzi o ogólny wygląd. Mianowicie jest wersja dostępna bez podłokietników oraz z podłokietnikami. Krzesło dostępne jest w różnym wybarwieniu, jednak najbardziej popularne to chromowana noga, do tego lakierowana na czarno rama bukowa oraz plecionka wiedeńska w naturalnym wybarwieniu. Obserwuję, że krzesło ostatnimi czasy powraca do łask i coraz częściej ponownie zaczyna pojawiać się we wnętrzach. W związku z tym, że u mnie w pracowni, w grupie NONO, mamy właśnie komplet czterech krzeseł od Marcela Breuera. Często te krzesła pokazuję na przykład na Instagramie, a wy pytacie, czy te krzesła są wygodne, ponieważ bardzo Wam się podobają i zastanawiacie się, czy kupić je do swoich domów. Myślę, że wygoda to jest pojęcie względne, więc zawsze, niezależnie od tego, czy krzesło wygląda dla Was na wygodne, czy nie wygląda na wygodne, warto na nim usiąść, bo można się zaskoczyć. Według mnie krzesła spokojnie można polecać, ponieważ są wygodne, natomiast nie jest to rodzaj krzesła, na którym można się wyłożyć, rozłożyć w taki niekontrolowany sposób. Przede wszystkim wynika to z wypełnienia, czyli z plecionki wiedeńskiej, na której siedzimy. Jest ona dość delikatnym materiałem i jeżeli na przykład oparlibyśmy się bardzo punktowo na tej plecionce, kolanem czy stopą wchodząc na krzesło, to gwarantuję, że w naszym krześle niestety zrobi się dziura. Więc powiedziałabym, że ogólnie krzesło jest wygodne, ale bardzo delikatne i trochę trzeba myśleć, jak na nim siedzieć lub nauczyć się, w jaki sposób z niego korzystać. Ja jestem bardzo zadowolona, że w grupie NONO takie krzesła są i możemy też tego rodzaju design pokazywać naszym klientom. Krzesła, które mamy, pochodzą z lat osiemdziesiątych, nie jest to oryginał Marcela Breuera, natomiast jest to krzesło z lat osiemdziesiątych, które zostało też odnowione, elementy zniszczone zostały wymienione i teraz są w bardzo dobrym stanie. Bardzo jestem ciekawa, czy krzesło Marcela Breuera, krzesło cesca, jest tym, które zainteresowało Was i czy chcielibyście takie mieć u siebie w domu. Dajcie znać koniecznie w komentarzach i do zobaczenia w następnych cudach designu.